W imieniu własnym i pracowników Urzędu Miasta Gostynina składam panu z okazji pięknej, 100. rocznicy urodzin życzenia dobrego zdrowia, spokoju i radości na każdy dzień. Pragnę przypomnieć, że pan Józef Gościcki w 1938 roku został powołany do odbycia zasadniczej służby wojskowej. Służył w 7. Kompanii 3. Batalionu 32. Podpułku w Działdowie. Po 6 miesiącach został przeniesiony do 12. Batalionu Korpusu Ochrony Pogranicza na Wołyniu. We wrześniu 1939 roku był wzięty do niewoli radzieckiej. Po trudnym czasie ukończył szkołę podoficerów sanitarnych w Czortkowie. Po odbyciu praktyki w Okręgowym Szpitalu imienia Jana III Sobieskiego we Lwowie powrócił do macierzystego batalionu Skała. W połowie września 1946 roku Józef Gościcki wrócił do kraju i rozpoczął pracę nauczyciela w Rogotwórsku. W 1979 roku przyjechał do Gostynina jako emerytowany nauczyciel i podjął szereg prac społecznych w Związku Nauczycielstwa Polskiego, w Kole Kombatantów, w Ochotniczej Straży Pożarnej oraz jako radny przez czteroletnią kadencję w latach 80. Przez wiele lat był prezesem koła numer 1 Związku Kombatantów RP i byłych więźniów politycznych. Józef Gościcki był wielokrotnie awansowany i odznaczany, między innymi Krzyżem Oficerskim w 1990 roku, Krzyżem Kawalerskim w 1982, Złotym Krzyżem Zasługi w 1974, Odznaką Grunwaldu w 1984. Panie Józefie, jest pan dla nas wszystkich żywą lekcją historii i wzorem patrioty. Jesteśmy szczęśliwi, że wśród mieszkańców Gostynina mamy tak wyjątkową osobę. I jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
I tutaj jeszcze na pana ręce dyplom dla pana w związku z dzisiejszą 100. rocznicą urodzin.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
I jeszcze prezenty.
Tak, to już tam z drugiej strony pewnie ktoś będzie odbierał.
Tak, może poprosimy osobę, którą...
To tam może tam z tej strony będą kwiaty, pewno musi pani
Jest.
Bardzo się cieszę, panie burmistrzu.
Dobrze.
Bo ja...
Oczywiście to będzie prezent, tak?
Na pana ręce.
I nazwisko pana tak mi bardzo cieszę. Miałem współpracownicę, taką też dzielną, bardzo dzielną, taką
O nazwisku Kalinowska.
też pani Kalinowska.
No, to widocznie.
I teraz z łaski księdza proboszcza ksiądz Tomasz Kalinowski odwiedza mnie co miesiąc i nie sam, tylko z Panem Jezusem. Tak.
Bardzo dobrze, bardzo nas cieszy.
To bardzo ważne.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Na ręce pana również ten bukiet kwiatów z okazji 100.
Światło mi pani zasłania.
rocznicy urodzin. Oczywiście gratulacje, życzenia długich, długich jeszcze lat życia.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Może pani będzie tam sobie tak odbierała tu dalej.
Szanowny Pan Józef Gościcki, nauczyciel, kombatant, stuletni jubilat. Szanowny Panie, z okazji setnych urodzin składam Panu najserdeczniejsze życzenia, szczęścia i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i rodzinnym. W dniu tak zaszczytnego jubileuszu proszę przyjąć życzenia wielu kolejnych lat życia w dobrym zdrowiu. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowym świętem. Jest chwilą radości dla Pana, Pana bliskich i nas wszystkich. Niewielu ludziom dane jest świętować tak piękny jubileusz. Niewielu też los tak dał możliwość objąć jednym życiem tak wiele wydarzeń przeżytego wieku. Życzymy, aby kolejne lata mijały Panu wśród najbliższych w atmosferze miłości i wsparcia. Niech szczęście, jakim obdarzył Pana los, przyniesie wiele radości życia codziennego.
Szanowny Panie Józefie, drogi kombatancie, jubilacie, jest mi bardzo miło, żeby tutaj przed Panem stanąć i uszanować Pana życie, Pana osobę. Składam Panu serdeczne życzenia wielu łask Bożych, Bożego błogosławieństwa, słowami, które są nam dobrze znane, ale są bardzo piękne i bardzo wymowne. Niech Pan Cię błogosławi i niech Cię strzeże. Niech Ci ukaże oblicze swoje i zmiłuje się nad Tobą. Niech obróci ku Tobie twarz swoją i obdarzy Cię pokojem. Niech Cię Pan błogosławi. I na pamiątkę jeszcze, bo okazało się, że jubilat przyjechał na emeryturę do Gostynina. To dobrze świadczy, że właśnie tak piękny czas po wytężonej pracy Pan poświęcił naszemu gostynińskiemu środowisku i także naszej parafii. I dodatek do tych życzeń, taki nie medal, ale numizmat z wizerunkiem naszego kościoła I z napisem „Jedno dobro parafialne”. Pan Józef wyświadczył jedno ogromne dobro parafialne. Niech nie ustaje w swej życzliwości, w modlitwach i niech zawsze będzie tak pogodny, jak jest pogodnym dotychczas.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Ksiądz Tomasz, który zawsze do pana przyjeżdża z Panem Jezusem, zawsze mówi, jak się czuje pan Gościcki. Mówię, proszę pozdrowić pana Gościckiego. Będzie miło, żeby nieustannie miał do kogo jeździć i komu te pozdrowienia przekazywać.
Bardzo dziękuję i serdecznie dziękuję, że ksiądz dziekan pozwala właśnie i przysyła mi takiego wspaniałego stróża mojej duszy. Tak.
Tak jest, tak, tak.
Szanowny Panie Józefie, ja w imieniu własnym, wojewody mazowieckiego oraz pani premier Ewy Kopacz pragnę Panu złożyć najserdeczniejsze życzenia oraz odczytam list gratulacyjny od pani premier. Szanowny Panie, zwracam się do Pana w dniu wspaniałego jubileuszu stulecia Pańskich urodzin. Dane było Panu przeżyć cały wiek naszej polskiej historii, doświadczyć trudów i radości z nią związanych. Tak długie życie jest skarbnicą doświadczeń dla kilku pokoleń Polaków. Głęboko wierzę, że wielu ludzi czerpie z niej obficie, ponieważ Pana sędziwy wiek jest naszym wspólnym, drogocennym dziedzictwem. Papież Jan Paweł II w liście do ludzi w podeszłym wieku pisał: cechą cywilizacji prawdziwie ludzkiej, jak szacunek i miłość do ludzi starych, dzięki którym mogą oni czuć się żywą częścią społeczeństwa. Niech mi zatem będzie wolno tą drogą podziękować Panu w imieniu własnym i całego rządu Rzeczpospolitej Polskiej za wszelkie trudy i owoce minionych 100 lat oraz złożyć życzenia zdrowia i pogody ducha na kolejne lata.
Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę, tutaj położę.
Szanowny Pan Józef Gościcki, mam ogromny zaszczyt w imieniu Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Nauczycielstwa Polskiego w Gostyninie złożyć koledze najserdeczniejsze gratulacje i życzenia z okazji przypadającego 26 maja 2015 roku wspaniałego jubileuszu stulecia pańskich urodzin. Dane było koledze przeżyć okrągły wiek naszej historii, historii często trudnej i zawiłej, ale też, mam nadzieję, w większej mierze radosnej. Pańskie bogate doświadczenia są dla nas kopalnią wiedzy i swoistą skarbnicą wydarzeń, które znamy dziś z kart historii. Jest kolega świadkiem i prawdziwym bohaterem historii ciemiężonej wojną Polski i Europy, a także budowy nowej, wolnej ojczyzny. Pragnę złożyć koledze wyrazy głębokiego szacunku, uznania oraz wdzięczności za pańskie trudy i owoce minionych 100 lat. Proszę przyjąć najlepsze życzenia zdrowia, wielu sił i pogody ducha na nadchodzące lata. Niech będą one dla kolegi pomyślne i szczęśliwe.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Proszę bardzo. I jeszcze.
Ja również w imieniu sekcji emerytów i rencistów Związku Nauczycielstwa Polskiego, zresztą razem pracowaliśmy, znamy się bardzo dobrze, życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Tak. Dziękuję bardzo.
I jeszcze tu od nas taki.
Dziękuję bardzo.
Wszystkich pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych życzymy wszystkiego co najlepsze i kolejnych długich lat w zdrowiu i w spokoju. Przekażę list gratulacyjny od pani prezes i informację o przyznaniu świadczenia honorowego.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
A ja przekażę kwiatki i życzę pogody ducha. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Józefie, w imieniu Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Gostyninie oraz Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej chciałem serdecznie podziękować za te długie lata współpracy w naszej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej, kiedy druh wiele, wiele lat z nami spędził, będąc przewodniczącym Komisji Rewizyjnej. Żeby nie przedłużać, chciałem życzyć wszystkiego dobrego, dużo, dużo zdrówka przede wszystkim i żeby w dalszym ciągu druh tak dobrze wyglądał i świetnie się czuł.
A myśmy razem pracowali.
Ja po druhu przejmowałem przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, także <laughs> też życzę na długie lata życia.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, taka pamiątka drobna.
Zmieniamy się, ale się poznajemy.
Tak. Tak jest.
Wszystkiego najlepszego w następnych 100 lat życia.
Dziękuję bardzo.
W zdrowiu oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Panie Tadziu, jeszcze nasz senior najstarszy z jednostki z Gostynina.
Panie Józefie, ja zawaliłem sprawę jedną, co miałem jechać do lekarza, nie pojechałem, bo
Dziękuję bardzo, dziękuję panie Tadziu.
chciałem u pana być.
Ten pan raz już mnie uratował od śmierci. Tak. I ogłaszam to publicznie i jeszcze raz dziękuję, panie Tadziu.
Na ulicy to było.
Tak. Rzucił łopatę, którą odgarniał śnieg od swojego mieszkania i przyleciał do mnie ratować mnie. Tak. A ja się czepiałem tych sztachet od remizy strażackiej. <laughs> To kolega, dawny naczelnik naszej straży, obecnie honorowy naczelnik. Honorowy naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej. Dziękuję bardzo, panie Tadziu.
Drogi jubilacie, razem przybyliśmy do Gostynina, razem zamieszkaliśmy w tym samym budynku i do tej pory jesteśmy sąsiadami.
Tak. Tak.
Jestem bardzo szczęśliwy, że tak nam się ułożyło. Ułożyło się nie tylko prywatnie, proszę Państwa, ale także i trochę na niwie trochę zawodowej, nauczycielskiej. Bo w drugiej połowie lat 70. i w latach 80., kiedy ja pracowałem tu zawodowo, natomiast pan Józef Gościcki społecznie, razem żeśmy pomagali sobie.
Tak.
To były dobre lata, bowiem pan Gościcki starał się może nie wypełniać całkowicie, ale w dużej części tę historię, trudną historię, którą sam przeżył, ale także której młodzi ludzie nie pamiętali. Panie Józefie, dalszych lat w zdrowiu, spokoju, wszystkiego najlepszego. I chciałem jeszcze panu powiedzieć taką rzecz, że na nas, sąsiadów, może pan zawsze liczyć.
Tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie.
Światowej.
Tak.
Pan był na wschodzie, ja na zachodzie.
Tak.
Pan mam na Polskę, oznaczenia mam brytyjskie i tak dalej. Przeżyliśmy i mnie tylko brakuje do tej setki nie tak dużo, o 10 lat. A mam nadzieję, że może przetrzymam.
Życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Składam Ci życzenia długich lat w zdrowiu i życiu. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Ja tu jestem w potrójnej roli. Jestem kuzynką, uczennicą i koleżanką z pracy jubilata. Także i w imieniu emerytowanych nauczycieli z Rogozina. Nikt nie wspomniał, że pan Gościcki budował szkołę w Rogotwórsku. Po powrocie z niewoli został nauczycielem, wkrótce kierownikiem tej szkoły i wybudował budynek, który do dzisiaj stoi w tym Rogotwórsku.
I za płotkiem.
Rogotwórsk to gmina Drobin.
Naszemu prezesowi, który obchodzi 100. rocznicę urodzin, wręczamy wszyscy tu obecni, czyli członkowie Światowego Związku Armii Krajowej, żołnierze Sił Zbrojnych na Zachodzie oraz my, kombatanci, którzy walczyliśmy na tego. Panie pułkowniku, oddał pan stery młodszym, ale wszyscy pamiętają.
Ksiądz proboszcz może.
Tak żeśmy tutaj napisali. 25 lat Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych. Naszemu drogiemu prezesowi Koła Miejskiego w Gostyninie, panu pułkownikowi Józefu Gościckiemu z okazji pięknego jubileuszu 100. rocznicy urodzin życzenia zdrowia i wielu szczęśliwych lat życzy Koło Miejskie Związku Kombatantów Rzeczypospolitej i byłych więźniów politycznych w Gostyninie.
Super.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Serdecznie dziękuję. Serdecznie dziękuję.
Pana zdrowie. Wszyscy piją pana Gościckiego zdrowie.
200 lat, 200 lat, niech żyje, żyje nam. 200 lat, 200 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Ile piasku w morzu i gwiazd na niebie zliczę, tyle pułkownikowi zdrowia życzę. Taki piękny kwiat, niech nam żyje jeszcze drugie 100 lat, a ja o 7 lat może dogonię te 100 lat. Daj Boże zdrowia i wszystkiego najlepszego.
Za stary. Jestem chrześnicą.